Gramy. No ciśnij, chłopie. Ja cię nie trzymam. Graj se sam. Tak? Gramy? Halo. Przywal mu. Tu mocno tak. No. Gramy. A matka fotki robi, tak? Gramy? Tak? Ola. Co to tam? Przywal mu tam z piąchy. W gierkę, tak? O. O nie, nie. Całym ciałem nie atakuj. Teraz. Teraz gramy. No. Gramy teraz. No. Tak. No zabij go. Tu łam. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Gramy, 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 gramy. Ucz się. Ale pograliśmy. Ale pograliśmy, tak? Pograliśmy? Tak? Gu. A co to było? A co to było? Jeszcze chcesz?